Siemano ludziska, z tej strony Maras.
I Pawlak, dzień dobry, dzień dobry, pochwalony.
E, zaczęliśmy sobie misję poboczną, jakąś, nie wiem, pancerny chaos.
I really need to do this more often.
E, trochę chcemy się zabawić i lecimy zrobić sobie misję mm, główną, tak.
Główną. Y, to jest czołg, to jest ponton, kurde,
There's no way to fight a lady.
Tak, to jest czołg, to jest czołg.
asfaltowy. To jest ponton asfaltowy.
<laughs> No coś może być.
A, ma, ja mam nitro.
Ah, yeah!
A tu nie działa, jakie gówno.
Take it, fake Steelport!
Ej, garaże mamy.
Serio?
Albo, albo mi się tylko wydaje. No jedź.
Pawlak, mamy brąz, trzeba uzbierać jak, na, jak najwięcej.
No, na złoto. Uuu, jaki fajny laser. Wszystko się pali, słodko.
O to chodzi. Ej, nie we mnie!
Sorry, nie patrzę, w co strzelam. <laughs> O Jezu.
Oh, this is always my favorite part.
Wiecie, to będzie też jeszcze z cyklu jak skaleczyć grę, więc...
<laughs> Czemu?
Still think I'm just a pretty face?
No wiesz, te sprawy i tak dalej. A i klastrów trochę nazbieraliśmy.
Mhm. To podstawa. Mamy srebro, Pawlak.
Jeszcze milion dwieście. Ej, nie będziemy mieć złota.
Szkoda. A szkoda, szkoda. Aby było fajnie, fajny dźwięk jest wtedy. A, było blisko.
Ukończono.
Mhm.
Oczekiwanie.
No. Aha, i tak przy...
A, jesteśmy teraz, patrzcie.
Duetem. Jak superbohaterów, tak?
Maras mocy.
<laughs>
Dobra.
Ja znam specjalny atak.
Walka, a mu pistolet maszynowy może być.
I'm sending you a tower I'd like you to climb. I'd like to track some data on your jump ability for my personal records.
Jeszcze mam trzy koła, coś sobie kupię. Dwie ręce, pistolety, walka wręcz super.
Aaaa! Fajnie to wygląda. Pasuje to do tego stroju. O Jezu.
Was it too much for you?
Nie mam kasy.
A ja mam, myślisz?
Uh-huh.
No, jeszcze muszę nazbierać trochę, dobra. Nie ulepszenia misji.
Ale zbieraj po drodze te, klas te klastry.
Zbadajmy wieżę.
No dobra, dawaj. To jest misja poboczna, czy to jest... Yy...
Poboczna, poboczna.
No dawaj się tą poboczną.
Tutaj symulowanie jakieś jest, to jeszcze jeden podpunkt zostanie tej misji, co nie?
Mhm.
O, zmęczył się.
Ej, mam tego, operację gang... tą. Jak to się nazywało?
Nie pamiętam. Punkt zapalny.
O, no. Jep! Pięknie. O, ale finish him to było dobre.
Sraj się, nie pomogę ci.
Good girls kick ass.
Tak pracuje właśnie u nas duet.
O, epicko! To akurat do tego stroju to pasuje, nie? E? Dobra.
No i co ja robię w ogóle?
Załatwiłem to. A co jest pięć? Wskoczyć nie mogę do góry. Teraz na którym kominie tam było?
Hmm, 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 hmm.
Pięknie. Nice.
Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Wejdź na szczyt wieży. No to już mam prawie sto.
Co masz to?
No mówię o tych klastrach, to to źle to nie idzie.
A ty to zbierasz czy nie? Znaczy, czy to, to wydajesz?
Jak tam?
Te klastry.
Jak to wydajesz?
No na te supermoce.
No nie, jeszcze tego nie ogarniałem. A zbierać to zbieram te, co mam pod ręką, co nie, co zauważę, jak biegnę. O, żółw.
Ja chcę w końcu mieć to bieganie po ścianie, nie? Się nie mogę tego doczekać.
Tu już byliśmy widocznie.
O, masakra.
O! Tu coś pominąłeś, biegałeś po fabrykach.
A na ścianach widzisz coś? Czasami? Bo czasami też coś jest na ścianach.
Wiem, wiem, wiem właśnie, ale nie przypatrywałem się tak szczerze.
Tej, ale faza rower przy tym, przy aucie. Na bagażniku.
Gdzie ta wieża jest? A, tutaj.
Czekaj, a ja czy ja mogę coś już kupić, jakieś udoskonalenia? Może to bieganie po ścianach w końcu mam? Tej, jest coś dostępne. Super skok. Wysokość razy dwa, bierzemy to.
Mi by się to przydało. Wstecz.
Nie, do sprintu nic nie mam, bo tu nie mam tego. A ulepszenia. Wybuch, obszar. Brakuje mi jeden klaster i w sumie potrzebuję trzydzieści klastrów. Okej, ja weszłem już pięterko.
Jeszcze sobie ulepszą. <laughs> Dobra. Wow, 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 wow.
A, ładujemy powera.
Fuck.
No ja spadłem.
Ja wskakuję cały czas. Ops, zaciąłem się. O, fuck.
Ja też. <laughs> Też tak spadłem. No, spróbujemy tam skoczyć. Okej, udało się jakoś wejść.
To szybowanie mama to gówno on mi daje. Na razie, bo nie mogę się wbić na górę. O, co to ciekawego jest.
O, masakra, tam trzeba wysoko wejść.
O, fuck.
A jak wejdziesz tam dzisiaj?
Tu jestem. O kurna, jak on skacze, aż <laughs> się niedobrze robi.
<laughs>
Eee, fuck.
Co jest?
Nie trafiłem w ten. To weź ty to zrób, a ja się popatrzę.
O kurwa. Dobra, blisko było.
Długo jeszcze?
No poczekaj, już mam ostatni skok muszę wykonać. No, przygotuj się na końcówkę. Jeszcze raz? No bitches, please. Okej, jestem u góry.
Wish I could jump like this in real life.
Ależ to cholerstwo wysokie.
No. Widzisz kacenkę?
<laughs> Jaką?
No to co walnąłem w ten, w ten, to coś?
Nie. Tylko cel osiągnięty.
I'm really curious just how much abuse you can take in this So why don't you go play in traffic?
Więc tak, misję. Jeszcze przekręt musimy zrobić tutaj.
Oh, don't worry, you won't die or anything.
No walimy przekręt. Pawlak, zobacz gdzie jestem. Popatrz się do góry. <laughs>
Jak ty to latasz?
Cyckami do przodu. To jest nowy atak spamerski. O, skończyło mi się latanie.
Yeah!
A za to mam klasę w najwyższym punkcie. Dobra, jeszcze ciekawe przelecimy. Albo nie.
<laughs> A, ja mogę
Co możesz?
latać. Uhuhu. A ty już nie dasz rady.
Jak nie dam rady?
A, wyprzedziłem cię.
Jeszcze to przelecę! <laughs>
Uh-huh.
Weź, wyjdź stąd, człowieku, co ty robisz w ogóle? No, jakaś kula, o co z nią chodzi?
E, ja na razie zostaw. To cię nie interesuje.
No, skąd wiesz?
Bo wiem. Czekaj, ja sobie kupię parę ulepszeń. Do tych mocy.
Parę ulepszeń do mocy. Co tu można zrobić nowego? Już nic nie mogę dokupić.
Bieg po ścianach, ja muszę to mieć. O, to będzie epickie. Jak ja to zdobędę.
A, bo tu są ulepszenia elementy. A tu są tylko moce. Okej. Okay. Tryb aparatu. Mm. Ciekawe, muzyka.
Co muzyka?
E, stacja na życzenie. I takie tam.
<laughs>
Ej, dobra, jeszcze jakieś ulepszenia.
O, epicka gra. Już mi się podoba.
Zdolności nic, zdrowie.
Okej, co my tu mamy?
Zdolności gangu.
Mhm, też można wykopywać.
Dobra, znów nie mam kasy.
Yeah!
No, come on, jeszcze dwa.
Jeb. Jeb. Jeb, jeb. O, zatrzymał się.
<laughs> A co ty wziąłeś za tego, za misję? Jak się nazywa?
Przekręt. Yy,
Aha, to już wiem, co to jest.
z tych pobocznych.
To chcesz dzisiaj poboczne tylko robić?
No może główną jeszcze ogarniemy, jak ten.
Nie ma takiej opcji. O, masakra, chciałem sobie... O, adrenalina, trzydzieści tysięcy trzeba zdobyć.
trzysta tysięcy.
Where's the hospital?
Oh, fuck me!
O lol.
Ah!
I'll find you,
Co?
Oho.
bitch!
O wow. Ała. Cały czas się toczę.
Why did I do this?
No to dobrze. Im więcej, tym lepiej.
God, I'm so sick of having to pick up Jenna.
Ała, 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 ała.
That bitch needs to get a car.
It's no way to fight a lady.
No, przejedź, nie.
My to zrobimy, Pawlak?
Co? Co tam mówiłeś?
My to zrobimy dzisiaj?
Chyba nie. Ten sprint tutaj przeszkadza. Wiesz, z tymi mocami.
Nice view!
Ty na autostradę się wypchnąłeś, cwaniaku.
Ten points.
Nie.
Come on, quit hurting already.
No. Aha, przeskoczyłem nad samochodem, jak miałem w niego wpaść.
Fuck me.
<laughs>
No, miałeś mnie przejechać, idioto.
Pawlaku?
No.
A weź biegnij i naduś prawy przycisk myszy.
Nice view!
Widzisz?
<laughs> Ej, na głupim płocie się zatrzymałem.
Ała.
Co oła?
Boli.
<laughs> To dobrze.
I hate the landing.
Uuu, lecę.
O lol.
Nice view!
Ała. Ej, mam już...
Ile najwięcej zbierałeś?
Co?
Ile najwięcej zbierałeś?
Nie wiem nawet. Z dwadzieścia koła.
When does this stop hurting?
Ja prawie trzydzieści.
Dobra, ale tu ruchu nie ma.
I'm unstoppable!
<laughs>
O ho ho, to było dobre.
Fuck me.
O fuck, o fuck, o, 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 o. Boli. pięćdziesiąt pięć.
Mamy brąz.
I trzynaście sekund do końca.
No ale cieszę się, że mamy w ogóle brąz.
Zinyak will love this.
No. Słabo to wyszło.
Let's make this one count.
Ale właśnie te moce pomagają tutaj to zrobić.
Mhm. Szybciej sprintujesz po prostu.
Tak, jeszcze nadusić przed autem, że masz upaść sam, no to już jest epicko. Ja jeszcze kręcę się.
<laughs>
sześćdziesiąt tysięcy. siedemdziesiąt. osiemdziesiąt. <laughs> Mamy dziewięćdziesiąt, Pawlak. Jest stówka. Jest sto dziesięć.
Can't forget.
O, jest sto sześćdziesiąt.
Ej, dopóki adrenalina nie spadnie, jeszcze możemy to nabić.
Nie, nie, bo ja się nabijam. Pawlak, zrobiłem dwieście tysięcy.
Ale dwieście tysięcy to za mało.
Mamy dwieście pięćdziesiąt.
I koniec.
trzysta.
All fine.
trzysta dwadzieścia. trzysta siedemdziesiąt.
Where's the hospital?
czterysta. Mamy srebro. Ja się tak mogę cały czas teraz kręcić, bo chyba wy, wycykałem moment, co trzeba zrobić.
My bad.
Eee, gości mnie zatrzymał.
No bo adrenalina spada, ej. Dopóki ona nie spadnie, to...
pięćdziesiąt tysięcy.
A jeszcze sześćset tysięcy mamy.
Ej, adrenalina jest jeszcze. No nie, dobra, myślałem.
Kurde.
Jakbym jeszcze się zdążył rozpędzić i walnął, to by było okej. A to było dobre, tylko patrzę sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt. I tak skakałem.
Jak wyczujesz moment i tego się wkręcisz w to, to idzie bez problemu.
Znaczy, wiesz co, trzeba zrobić taki moment, że trzeba biec, podskoczyć, nadusić klawisz myszy, żeby on się obracała. I wtedy jak, wiesz, ona będzie uderzać co chwilę o ziemię, o auto, wszystko, nie, co leci.
Mm. Tutaj patrz, prawie cały odcinek zleciał.
No. Ej, to może dzisiaj zrobimy jeszcze jedną mini misję jakąś i najwyżej skończymy.
No.
Walniemy do oporu?
Dawaj ten przekręt jeszcze raz.
Trzeba moment wyczuć i potem jest gitara.
Panie, zejdź pan mi z drogi.
That was my kidney.
Okej, ja już zacząłem się kręcić. czterdzieści tysięcy.
This is gonna hurt.
Dobra, idę na autostradę. O, chyba z autostrady spadłem. Eee, nie udało się.
osiemdziesiąt.
Whoa, hi! Where's the hospital? Come on, quit hurting already.
No, dobra, jest nice.
Oj, rąbnąłem dom.
Nabijamy.
Pałacyk.
Eee, osiemdziesiąt. O, mamy dziesięć tysięcy.
This is gonna hurt.
Zatrzymałem się na tym jakimś od mostu, co nie wiem.
Ja tak samo. Ja się po mieście kulam. <laughs> O, mam osiemdziesiąt tysięcy już.
No to ja przed chwilą osiemdziesiąt pięć miałem. Chyba.
Mam sto pięćdziesiąt.
E, teraz to my zrobimy, jakby czułeś ten.
dwieście. dwieście, dwieście pięćdziesiąt prawie. Ale jeszcze się kulam, jeszcze się kulam.
<laughs>
Dobra, dobra, napieram tempa.
O, trzysta dwadzieścia pięć, jedno uderzenie. O, zwiedzam sobie tego wyspę zombie w przelocie. Ty to musisz u mnie zobaczyć, jak to wygląda. O, przejechał mi coś. czterysta pięćdziesiąt na, na, najebałem. Dobra, jeszcze raz, teraz wracamy.
All right, this will stop hurting.
<laughs> A teraz wracamy.
trzynaście tysięcy, czternaście, o, czterdzieści pięć. O, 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 ale teraz się nie rozpędzę chyba. Nie, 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 dało rady. Dobra, z powrotem. O, pięć tysięcy, dziesięć, jedenaście. I się rozpędzam. siedemnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, trzydzieści, sześćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt pięć, sto siedemnaście,
A, tylko trzydzieści cztery.
Tanning.
sto dwadzieścia, sto siedemdziesiąt, sto, dwieście, dwieście sześćdziesiąt.
Why do I do this?
Dobra, nabiję do pięciuset i starczy mi.
This is gonna hurt.
Jak ja już tutaj mam stówkę.
A ja mam pięćset sześćdziesiąt.
Złoto.
<laughs> Jeszcze nabijam.
Come on, quit hurting already.
O, słyszałeś to? Co było?
Co?
Jak nabijasz?
No.
To takie te walenie trybun?
Mhm.
Dobra, zrobimy rekord, Pawlak. Będą dwa miliony?
Holy shit!
Będą, spokojnie.
Dobra, teraz nabijam prędkości, mam już tego, już się rozpędzam. Tylko dobre auto muszę zahaczyć. Z odpowiednią prędkością i jest klasa. Dobra, już zahaczyłem. O, wow.
Nice view!
To musiało boleć.
I'll find you.
O, dobra.
Ale wyryłem w tą sygnalizację świetlną.
Dobra, koniec.
Ej, dobra, i koniec odcinka.
<laughs> Mamy złoto. O, epicko było. Zajebiście.
Więc tradycyjnie dziękujemy za odcinek, oceny, wyświetlenia, komentarze i...
Komentujcie, oceniajcie i trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.
Cześć!